Mogę zapytać, w jakim pani jest wieku?
No i nie, kobiety się nie pyta.
Ja później po cichu powiem.
<laughs> Dobrze.
osiemdziesiąt cztery. Sama nie wierzę.
A jakbyś chciała coś na dole? Nasz domek na przykład, czy coś, to...
Tak. To, to wtedy w dół.
A gdzie pan będzie, żebym ja wiedziała, gdzie...
Tyłu, za plecami.
Nie, nie, to, to ja, ja mam dużo filmów już. <laughs>
Ale nie, nie, ja nie mam z panem, to...
Nie z panem, tak, nie z panem. A jak pani ma na imię?
Mania!
Pani Mania, dobrze.
Maria. O! Boże święty! Moja banda mnie żegna. To ja nawet będę miała Chińczyków na...
Tak.
No ciekawe, ciekawe.
Słyszy mnie pani?
Słyszę?
Bo ten kabel mi po prostu przerywa.
A, łobuz jeden.
<laughs> Jest pani gotowa?
Ja?
Tak?
Tak, tak.
Dobrze. To nogi trzymamy tutaj na tym. Ja też tu będę trzymał nogi. Ja będę sobie sterował, dobrze?
Dobra.
Jak ptak, czuję się jak ptak, fruwający po niebie. Jak ptak, czuję się jak ptak, jestem wolny i swobodny. Jak ptak, czuję się jak ptak, kolorowo w mojej głowie. Jak ptak, czuję się jak ptak, rozum i serce od dzisiaj mam nowe. Taki ptakom ludzie ludziom, niebo ziemi, a ja sobie. Wszystko fruwa dookoła, tę piosenkę śpiewam tobie. Jak ptak, czuję się jak ptak, numer jeden, moja wolność. Jak ptak, czuję się jak ptak, dziś zostawiam za sobą całe zło. Dobry pomysł jest na dziś, jednocześnie taka dobra rada. Wszystkie problemy mam i wszystkie szare dni zamykaj w nawias.
Ptaki ptakom, ludzie ludziom, niebo ziemi, a ja sobie. Wszystko fruwa dookoła, tę piosenkę śpiewam tobie. Ptaki ptakom, ludzie ludziom, niebo ziemi, a ja sobie. Wszystko fruwa dookoła, tę piosenkę śpiewam tobie. Ptaki ptakom, ludzie ludziom, niebo ziemi, a ja sobie. Wszystko fruwa dookoła, tę piosenkę śpiewam tobie.
O, jest okej?
No dobrze, dobrze. Nie było tak źle.
Dziękuję bardzo pani.
Dziękuję.
Na, najstarsza pasażerka, która ze mną leciała do tej pory.
Zostajesz czy wysiadasz?
Ja dziękuję. Jak ja mogę wyjść, jak ja jestem przywiązana?
Dobrze, już, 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 już panią wyciągam. Proszę trzymać się.
Dobra.
Proszę szybko nagrywać.
Trzymajcie się.
No, proszę coś mówić, ludziki. Kto następny?
Mnie tam nie było.
Kto następny?
Kto mdlał?
U spytaj, jak wrażenia.
Nikt.
Nikt nie zemdlał?
Nikt.
Nie trzeba. On cały czas nagrywa.
Nie.
Wasi sąsiedzi wiedzieli, że będę latać?
Nagrywa.
Byliśmy nad... nad...
Tak.
Machali ci?
Kiwali!
No.
Tak?
A Janusza też widziałaś, czy nie?
Pan mnie tak obwiózł dookoła.
Aha.
Powiedz coś e, na koniec.
Frajda jak trza!
<laughs>